Jestem kierownikiem duchowym Legionu Maryi w archidiecezji lubelskiej. Panem Kaszczukiem spotkałem się po raz pierwszy wówczas, gdy otrzymawszy nominację na kierownika duchowego Legionu Maryi, pojechałem z legionistami na Jasną Górę na pielgrzymkę, która corocz-, corocznie odbywa się w drugą sobotę, sobotę września. Wówczas przedstawiono mi bardzo takiego szczupłego, wydawać by się mogło niepo-, niepokaźnego człowieka. Przedstawiono, że jest on najstarszym, pierwszym legionistą w Polsce. Z czasem dopiero miałem okazję poznać jego historię, historię jeńca Kozielska, historię jego wędrówek w czasie okupacji, spotkania z, z Franciszkiem Duffem. Wszystko to właściwie dowiedziałem się ze źródeł poza pisanych. Natomiast sam Anatol Kaszczuk wówczas na tych spotkaniach na Jasnej Górze, bo co roku, kiedy odbywały się te pielgrzymki, był obecny na Jasnej Górze, był obecny jakby w dwóch stopniach, mianowicie zawsze przed taką główną pielgrzymką, przed spotkaniem w całej rzeszy pielgrzymów Legionu Maryi, były spotkania zarządów poszczególnych kurii, poszczególnych komisjów Legionu Maryi z Polski. Chodzi o to, żeby wydyskutować wspólne podejmowane działania, między innymi podzielić się swoimi przemyśleniami, uzgodnić programy formacyjne. I zawsze wtedy był obecny. Ale jego obecność była taka, że on siadał z reguły z boku i słuchał tego, tego wszystkiego, o czym się dyskutowało. Właściwie nie słuchał. Z reguły to jest tak, że siadał z boku, trzymał w ręku różaniec i ten różaniec odmawiał. Nie robił tego w sposób ostentacyjny, ale tak dyskretnie. Wszystkie te sprawy, o których myśmy tak z zapałem mówili, dyskutowali, on po prostu omawiał. Na koniec z reguły tego spotkania, kiedy już jakby dopuszczano go do głosu, w tym sensie, że on chciał kilka słów powiedzieć, z reguły mówił kilka słów takich refleksji własnych, których najczęściej proponował do tego, żeby, żeby wszystko powierzać Matce Najświętszej. Miał swoje własne takie, takie pomysły. Na przykład mówił, kiedy była mowa o Legionie Maryi, który rozwija się na wschodzie, między innymi na Białorusi, na Ukrainie powstawały prezydia. Wówczas on proponował, żeby właściwie te wszystkie sprawy związane ze Wschodem, z relacjami na Wschodzie, między Polską a Wschodem, te wszystkie napięciami, które się były dyskutowane, to żeby oddawać w opiekę w Panu Jezusowi przez modlitwę, przez wstawiennictwo męczenników, zarówno totalitaryzmu tego sowieckiego, zarówno katolickich, jak i prawosławnych. On mówi sobie, tam po tej drugiej stronie już nie ma podziału na wschód i zachód. Są ci, którzy są męczennikami, przelali swoją krew dla Chrystusa i oni już między sobą się dogadają, będą wiedzieć, co z tym zrobić, w jaki sposób wyprosić łaskę dla, dla takiego wspólnego dzieła i pojednania między chrześcijanami. To był tego jego taki Taka myśl, która rzeczywiście wydawała mi się taka bardzo, bardzo cenna. Drugi taki forma jego spotkań z nim to była w czasie już spotkań modlitewnych na Jasnej Górze. Wtedy, gdy była Droga Krzyżowa, uczestniczył w niej, stając dyskretnie gdzieś tam z boku, a potem w czasie mszy świętej uroczystej sprawowanej ze szczytów Jasnej Góry był na szczycie zawsze i potem na koniec tej mszy świętej z reguły wypowiadał się w kilku słowach. Cieszył się bardzo z obecności tylu legionistów i z rozwoju dzieła Legionu Maryi w Polsce. Przywiązywał dużą, drugą, dużą wagę do rzeczy symbolicznych. Oczywiście dla niego Jasna Góra, jak dla wszystkich Polaków, była miejscem szczególnym, tylko symbolicznym, ale, ale stolicą duchową naszej ojczyzny. Kiedy wracając do Polski, przywiózł z Irlandii weksylum Legionu Maryi, to postanowił sobie, że to weksylum Legionu Maryi jest, będzie, jest przeznaczone dla pierwszego prezydium Legionu Maryi, które powstanie na, w diecezji częstochowskiej, w Częstochowie samej nawet. I trzymał to weksylium przez kilkadziesiąt lat właściwie, aż do czasu, kiedy powstało pierwsze prezydium. Kiedy ono powstało, przekazał je do tego prezydium częstochowskiego. Dla niego to był ważny symbol, bo to był jego osobisty prezent również i dar dla Matki Bożej.